Czym się różni łazienka w Polsce od tej w USA? Szczegóły, które mają znaczenie. W końcu spędzamy tam kupę czasu. W polskich mieszkaniach wejście do łazienki z sypialni to wciąż egzotyka. A w USA? Standardzik. Często łazienka ma dwa wejścia, tak zwany Jack and Jill, między dwiema sypialniami. A czasem dorzucają też wejście z korytarza. Przy takiej konfiguracji trzeba się nieźle nabiegać, żeby się zamknąć. Druga sprawa, co pewnie bardziej zainteresuje kobiety, pralka. Mogłem tego nie mówić. W Polsce często standardem jest, szczególnie w blokach, że pralka ląduje w łazience. W USA się z tym nie spotkacie. Już prędzej znajdziecie pralkę we wnękowej szafie w przedpokoju niż w łazience. U nich to się nie łączy. W końcu do łazienki przychodzisz się zrelaksować, a nie robić pranie. No i jak do tego tematu spędzania czasu w łazience przechodzimy, to jest jeszcze toaleta. A konkretnie spłuczka. W amerykańskich toaletach poziom wody w toalecie jest o wiele wyższy. Przy spłukiwaniu wszystko się zasysa i woda sobie powoli wraca. Efekt? Mniej zabrudzeń. Do tego stopnia, że szczotka w WC bywa zbędna. I często na przykład w hotelach jej w ogóle nie ma. To prawdziwy szok dla Polaków będących pierwszy raz w USA. Hello? <laughs> Yes, I think I have a problem.